Kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Dzisiejszy mój filmik będzie poświęcony marce Revlon, a dokładnie dwóm pudrom i jeden nowy podkład Wam przedstawię, który nie wiem, czy jest już do kupienia w drogeriach, ale na Allegro można go dostać. Sprzedają go takie osoby jak e-market albo Uroda dwadzieścia cztery. Pierw zacznę od dwóch pudrów, które już kupicie w każdej drogerii, która ma produkty Revlon. Są to pudry, które nazywają się PHOTOREADY. Ja mam w dwóch kolorach. Ten tutaj jest to kolor Fairlight, a drugi jest to puder transparentny. Pudry zapakowane w takie fajne opakowania, dość duże, także niepraktyczne, ciężko mieszczą się do małych kosmetyczek. Ten transparentny, on nie nadaje żadnego koloru, ładnie matuje buzię. Tutaj macie lusterko, tak wygląda sam puder i jego kolor. Do niego macie taki pędzelek z syntetycznego włosia, którym da się zrobić poprawki w ciągu dnia, a jeśli chodzi o nałożenie tego pudru na całą twarz, to lepiej użyjcie dużego pędzla. Także to jest kolor transparentny i drugi kolor to jest zero dziesięć Fair Light. I ten, nie umiem teraz otworzyć opakowania. O, i ten kolorek jest taki. Także już pokażę Wam w porównaniu z transparentnym, jak on wygląda. Tu macie transparentny, a tutaj jest ten jasny. Ten puder kupicie także w kolorze medium, medium dark i chyba dark. Takie są odcienie. Także ja wzięłam ten transparentny i ten jaśniejszy, ponieważ do takich właśnie podkładów troszeczkę już jakby ciemniejszych, nałożenie ciemnego pudru, to jak wiadomo jeszcze bardziej przyciemnimy sobie buzię, a ja takiego efektu nie chcę. I na, ja kupowałam te produkty na Allegro i taki jeden puder kosztuje trzydzieści sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A jeśli chodzi o gramaturę, to hmm, samego pudru macie jeden przecinek siedem grama. I moi drodzy, pudry są made in U S A. Także sprawdzałam, żeby tutaj nie pisało gdzieś made, made in China i inne rzeczy. Nie piszę. I teraz przechodzę do tego nowego podkładu, który, tak jak mówię, nie wiem, czy jest dostępny. W zeszłym tygodniu w Douglasie jeszcze go nie było. Ja już go mam, ponieważ oglądałam wiele filmików i ten podkład bardzo mi się podobał, ponieważ ja do tej pory używałam podkładu także marki Revlon, który nazywa się Color Stay. Ten taki mocno matujący, ciężki podkład, dobry na zimę, ale stwierdziłam właśnie, że jak on zaczyna mi troszeczkę zapychać buzię i szukam czegoś takiego właśnie delikatnego. <clears throat> I marka Revlon tutaj wychodzi nam naprzeciw i stworzyła podkład, który nazywa się Revlon PHOTOREADY AIRBRUSH. Jest to podkład taki na bazie pianki. Ja go mam w kolorze medium Natural Beige, nie medium, tylko Natural Beige. Możecie go kupić naprawdę w szerokiej gamie kolorystycznej, także osoby, które mają jasną buzię, także dla siebie coś znajdą. Kolejny plus dla, dla Revlona, że jest aplikator. Aplikator taki jak w dezodorancie. Już pokażę Wam, jak ten podkład się dozuje. Aha, co jeszcze Wam powiem. Ciężko sprawdzić jakby ile tego podkładu jest w środku, ponieważ ruszanie tak pojemnikiem, tutaj troszeczkę czegoś lata, podkład jest jakby zbity w tym pojemniku i nie wiadomo, kiedy tak naprawdę się skończy. Już pokazuję, jak ten podkład się dozuje, a więc przy naciskaniu trzeba naprawdę uważać, bo wychodzi go dość sporo. Zobaczcie, tak wygląda sam podkładzik, to jest taka pianka. E, taka ilość wystarczy Wam na pokrycie naprawdę całej buzi, jeśli chcecie uzyskać taki e, kolor mm, bardzo jakby jasny i, i bardzo delikatny, naturalny look. E, po jakby rozbiciu podkładu palcem już on jest dalej taki delikatny, ale jakby efekt właśnie tej pianki się traci. Widać, że w tym podkładzie jest bardzo, ale to bardzo dużo powietrza. Takie małe pęcherzyki zaczynają pękać. I pokazuję Wam kolor właśnie tego beżu. To jest kolor naturalnego beżu. Także naprawdę trzeba uważać jakby z dozowaniem. Yy, muszę poczekać, bo jechało, jechało duży samochód. O, teraz. Trzeba poczekać jakby z dozowaniem, yy, poczekać. Trzeba uważać z dozowaniem tego podkładu, ponieważ tak jak mówię, wyskakuje go naprawdę bardzo, bardzo dużo. Yy, I tak jak Wam pokazywałam, ta ilość naprawdę starcza na pokrycie całej buzi. Jakie jest moje zaskoczenie, jeśli właśnie chodzi o ten podkład? To po pierwsze to, yy, że ten podkład jest bardzo, bardzo delikatny i krycie tego podkładu jest takie bardzo naturalne. On daje taki jakby lekki mat, ale ten mat nie jest taki płaski, on jest taki rozświetlony, daje taki glow, ta buzia się tak delikatnie mieni. Nawet to widać teraz w kamerze. Zobaczcie, że On jest taki bardzo rozświetlający. Ja dzisiaj nie użyłam żadnego rozświetlacza na twarzy. Mój pies się normalnie wściekł, słuchajcie. Bardzo mnie to wkurza, jak on szczeka. Ja mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Przepraszam za te efekty mojego psa, ale komuś przywieźli węgiel i, i to <laughs> właśnie jest tak. E, Także, moi drodzy, tak jak mówiłam, ono nie daje nam takiego płaskiego matu, on daje takie ładne rozświetlenie. Ja jestem jak na razie z niego zadowolona. Moja buzia jakby mm, dobrze reaguje na ten podkład, ale miejscem takim, w którym ten podkład schodzi mi najwięcej, to jest właśnie nos. Ja już jakby troszeczkę mam ten podkład, yy, mam, mam mniej tego podkładu na nosie, moi drodzy. Mam yy, teraz nałożony właśnie puder ten transparentny. Yy, i właśnie tutaj jakby troszeczkę mi zszedł. Wiadomo, on nie jest chyba dla osób, które mają skórę mieszaną i tłustą, tak mi się wydaje. Ale jeśli chodzi o takie delikatne podkłady na wiosnę już, bądź yy, na lato, jeżeli ktoś ma skórę normalną i suchą, to jak najbardziej ten Revlon Wam polecam. Że mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli właśnie mm, macie jakieś pytania związane, yy, jeśli chodzi o ten podkład, to proszę piszcie. Ja za jakiś czas zrobię Wam recenzję tego podkładu. Powiem, jak on się zachowuje na twarzy. To znaczy nie będzie to taka recenzja, że będę mówić tylko o tym produkcie. Wspomnę tylko o tym, jak długo on właśnie zostaje na buzi i jak on zachowuje się na skórze tłustej i mieszanej. Także dziękuję Wam za oglądanie filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. No i oczywiście zobaczymy się za niedługo.